Widzowie, witam Was serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku robię tutorial, jak e, zszyć konia, jeżeli nam się tak, nie że rozpruje cały, tylko tak delikatnie rozpruje. I zaczynamy oczywiście od <clears throat> wyjęcia odpowiedniego koloru niteczki. E, w moim przypadku to będzie żółty, a Wy taki, jaki potrzebujecie. Wyjmiemy, jak już wyjmiemy sobie nitkę, no to igła. Jak to bez igły zszywać? Następnie bierzemy tą nitkę, którą właśnie mieliśmy i nawlekamy ją na e, tej igłę. Jak już nawleczemy, no to trzeba zrobić, niestety, ja nie lubię tego robienia, supełek na końcu, bo bez tego będzie nam przelatywać. Już nawleczemy e, igłę na, e, nitkę na igłę i zrobimy supełek, no to musimy już zacząć e, zszywanie. Nie wiem, że tego nie widać, ale mam tutaj taką dziurę i zaraz będę z wami zaczynać ją zszywać. Dobrze, no to zaczynamy. Na sam początek musimy znaleźć sobie takie twarde miejsce tego, mm, twarde miejsce futra. Jeszcze przełożymy. To trzeba odciąć tak, żeby, żeby od tego supełka nie było tak dużo. I mm, robimy takie coś, jak ym, y, znajdujemy właśnie to miejsce twarde i wbijamy, wbijamy i tak na samej końcówce i przekładamy. I wtedy to się zszywa. Teraz będziemy to powtarzać kilka razy, aż to się nie zszyje. Radzę jeszcze tutaj sobie tak dociągnąć, bo potem to będzie... No, będzie się, będzie taka dziura, dalej będzie niedociągnięta, ale będzie zszyta jakby. Wygląda dziura po zszyciu, więc jest bardzo dobra jak na, no, jak na tak, bo ta dziura, ona była strasznie głęboka, więc zszyłam ją. Można jeszcze tam trochę zauważyć, ale nie będę rozrywać. Potem bierzemy nożyczki i ucinamy sobie tak, tak dosyć dużo. Żebym teraz grzywy nie obcięła.
Jak już skończymy szyć i uznamy, że to jest już koniec, to ucinamy sobie dosyć sporo, żeby, yy, bo zaraz Wam pokażę, o co będzie chodzić. Potem, yy, jak już mamy to zrobione, to bierzemy po raz drugi nożyczki i sobie tak ucinamy. Możemy nawet, musimy nawet sporo uciąć, tak żeby to nie wystawało. I no i tyle.